Witaj w usłudze fotolister.pl, która pozwala szybko i łatwo dodać zdjęcia, a następnie wstawić je w wybranym miejscu szablonu aukcji zupełnie za darmo. Katalog zdjęć pozwoli Ci posortować swoje obrazki, a prosty w obsłudze edytor zdjęć umieścić je w Twoich szablonach aukcji. Dzięki nam stworzysz ciekawe galerie, które wyróżnią Twoje aukcje i pozwolą na lepsze zapoznanie się z produktem. Galerie posiadają różne układy obrazków do wyboru, a także możliwość włączenia specjalnej galerii na odrębnej stronie. Wybierz układ, który najbardziej Ci odpowiada. Poprzez integrację z przystępnym edytorem aukcji bardzo łatwo umieścisz zdjęcia oraz galerię w swoich aukcjach. Dodasz zdjęcia bezpośrednio z dysku lub katalogu Fotolister. Dodasz zaawansowaną galerię, jakiej jeszcze nie było na Allegro. Posiada ona możliwość estetycznego powiększenia obrazków galerii bezpośrednio na aukcji. Poznaj korzyści płynące z używania Fotolistera. Omiń wysokie opłaty za dodanie dodatkowych zdjęć nałożone przez Allegro. Zarządzaj swoimi zdjęciami w prostym w obsłudze wygodnym katalogu zdjęć. Zwiększ szybkość ładowania zdjęć. Korzystaj z funkcji stworzonych dla sprzedawców, jak nałożenie znaku wodnego, reskalowanie zdjęć w locie oraz program do obróbki zdjęć. W prosty sposób podmieniaj już użyte zdjęcia na aukcjach na inne. Oko klienta zawsze najpierw ogląda produkt, dlatego Fotolister jest tak ważnym narzędziem. Dzięki niemu Twoje aukcje nabiorą nowego blasku, a Ty zyskujesz czas, pieniądze oraz nowych klientów.